Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj, kochani, wyrocznia losu na miesiąc czerwiec, także zaczynamy. Bardzo gorąco zapraszam do wysłuchania oczywiście karty Lenormand. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i zobaczmy, co my mamy tutaj na ten czerwiec. Dobrze. Zdarzenia z przeszłości. Oczywiście ogólna wyrocznia losu dla wszystkich znaków zodiaku. Jak będziecie, moi drodzy, się pytać, bo czasem się pytacie, dla wszystkich. Wyrocznia, wydarzenia z przeszłości. Oczywiście tutaj teraźniejszość, czyli czerwiec. Na co zwrócić uwagę w czerwcu. Następnie uczucia, co Cię czeka w sprawach uczuciowych, w sprawach pracy. Co czeka nas w sprawach finansowych, co trzeba zmienić w działaniu, aby poprawić ten stan, inwestycje takowe i dalej, moi drodzy, przyjaźnie, wrogowie, czy będą wrogowie i kto lub co będzie wrogo nastawionym, sukcesy w czerwcu, rodzina, zdrowie i przesłanie na koniec. Także do wyczerpania talii tutaj sobie rozkładamy, jedziemy sobie z Lenormand i zaczynamy za moment. Także proszę o chwilkę cierpliwości, moi drodzy. Ja oczywiście bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną cały czas, kochani, i za wasze maile, komentarze. Wszystko czytam, tylko nie od razu. Dobrze, jeszcze zobaczymy tutaj do wyczerpania talii. Ile nam starczy kart, to rozkładamy. Tutaj jednej brakuje. Ale to nieważne. Wydarzenia z przeszłości, jakie będą miały wpływ na teraźniejszość. No tutaj, moi drodzy, z przeszłości różne sprawy zakończenia. Przeszłość, najbliższe 3 miesiące tu się pokazały. Możliwe, że mieliście jakieś zakończenia z różnymi osobami, może ktoś odszedł z waszego życia, moi drodzy. I tutaj te wydarzenia będą miały wpływ na ten miesiąc, tak? Tu na pewno będzie wpływ miała też sytuacja finansowa, podróże, różnego rodzaju straty emocjonalne właśnie, których doznaliście, albo też finansowe, jakieś wydatki. Także wydarzenia z przeszłości, właśnie głównie straty emocjonalne, zakończenie pewnych etapów, podróże i ograniczenia w finansach. To wszystko będzie miało wpływ na czerwiec. Dobrze, idziemy dalej. Zobaczmy teraźniejszość, problemy, na co zwrócić uwagę tak naprawdę w czerwcu. Tu, moi drodzy, na pewno mieć uwagę na sprawy urzędowe, żeby niczego nie przegapić, tak? Bo tu sprawy urzędowe będą ważne, jakieś listy, powiadomienia. Na to zwróćmy uwagę w czerwcu, włóżmy troszeczkę wysiłku w sprawy nasze, prywatne, personalne. Tak, zwróćmy na to uwagę, ale szczególnie na urzędy, pisma, dokumenty i żeby to wszystko z czasem tak sobie rozplanować w czasie tego miesiąca czerwca. Włóżmy troszeczkę wysiłku w planowanie również tego miesiąca. Uczucia. Uczuciowo, co tutaj, moi drodzy? Uczuciowo. Uczuciowo bardzo dobrze, czas spędzony z rodziną, z dziećmi. W uczuciach dobra, lepsza komunikacja, wyjście z jakiegoś labiryntu w uczuciach. W uczuciach jest radość, wspólna podróż, którą możecie odbywać razem z rodziną, z dziećmi. Lepsza komunikacja, połączenie w rodzinie. Także tutaj na pewno uczuciowo w czerwcu czeka Cię tak naprawdę lepsze porozumienie, dużo radości i wspólnie spędzony czas z rodziną. Fajnie to wyszło. W pracy. Zobaczmy w pracy. W pracy, no tutaj przeszkody, urlop na pewno. Pewne sprawy w pracy. Praca, moi drodzy, tak jak gdyby była, albo ktoś był na urlopie połowę miesiąca, później będzie nadrabianie w pracy tych zaległości, prawda? Praca z domu może być, jeśli ktoś pracuje, może być trudna, nerwowa. Możecie mieć właśnie urlop. Ta praca może być tak naprawdę po połowie miesiąca. Powiem tak, dużo pracy ogólnie wychodzi tak jak gdyby do połowy miesiąca. Trzeba podokańczać pewne rzeczy. Później może być jakaś podróż czy urlop, ale też tutaj w tej pracy tak naprawdę ktoś Wam będzie przeszkadzał. Może być tak, że podczas urlopu możecie być potrzebni komuś w Waszej pracy i będziecie mieli osoby, które będą Wam telefonować, SMS-ować do Was, mailować i tak dalej. Korespondencja też może być, utrudnienia w tej pracy ogólnie. Ale to są takie najważniejsze wydarzenia. Myślę, że wiele osób planować będzie urlop jednak, albo jakieś tutaj, moi drodzy, wolne dni. Dobrze, kochani, dalej finanse. Wow, w finansach zmiany.
Pierwsza karta, trzeba uważać na te finanse, bo będą uciekały na jakieś właśnie sprawy publiczne, wyjścia gdzieś. No tutaj jakieś może być fałszowanie w tych finansach. Ktoś może z zewnątrz też cię oszukać. Uważaj przy płatnościach ogólnie internetowych, kochana. Uważamy przy wydatkach. No, finanse mogą uciekać, finanse ukryte, finanse, które tak naprawdę są w pewnym momencie, ale tak trzeba pilnować, żeby nie wydawać i żeby ktoś nas tutaj nie oszukał po połowie czerwca. Może ktoś oszukać w finansach. Ktoś obcy, ktoś z zewnątrz. Przy płatnościach uważajmy, internetowych szczególnie, jakimiś kartami płatniczymi. Inwestycje, kochani, inwestycje. Tu, moi drodzy, inwestycje. Nie należy wchodzić w jakieś nie wiadomo jakie sprawy inwestycyjne, jakieś transakcje, bo tutaj będziecie mieli jakiś wybór, ale tutaj są nerwy, tak? Tutaj są różnego rodzaju takie nagłe przypadki, że ktoś może coś proponować, ale to będzie fałszywe. Tu nie wchodźcie w żadne inwestycje w czerwcu, broń Boże, bo i tak będziecie mieli, kochani, wydatki. Nie wchodźcie, bo to jest ryzyko, fałsz i dwulicowość i po prostu wydatki na nie wiadomo na co, inwestycje na nie wiadomo na jakie cele. Tutaj stracicie, jak będziecie inwestować. Nie inwestujcie raczej ani w dom, ani w jakieś inne, moi drodzy, drogi. Nie wchodźcie. Będziecie mieć propozycje, ale nie. Od mężczyzny. Ale nie wchodźcie w inwestycje. Przyjaźnie. Na co możesz liczyć ze strony przyjaciół? Na pewno na tutaj rozmowy, na pewno na nowe sytuacje. Możecie liczyć na pomoc, na rozmowy, na kontakty, spotkania. Tutaj tak naprawdę przyjaźń będzie bardzo pożądana i widać nowe przyjaźnie możliwe, szczególnie ze starszymi osobami. Odnowienie kontaktów, bardzo dobrze to wygląda. Przyjaźni nie musicie się obawiać.
Wrogowie. Czy coś lub ktoś będzie wrogo nastawiony? No, tutaj są urzędy, od razu widać. Urząd, urzędy, urzędnik. Powiem szczerze, że nie tyle wrogo, ale tak naprawdę trzeba przestrzegać pewnych reguł, trzeba być lojalnym i miłym, żeby coś załatwić. Uważać w czerwcu, szczególnie na początku. Trzeba lojalnie podejść do jakichś spraw. I tu nie będzie wrogów tak naprawdę. Jeśli dostrzeżecie człowieka na przykład w urzędniku albo no, będziecie lojalni ze sprawami urzędowymi, no to tutaj, moi drodzy, pomyślnie załatwicie. Odbierzecie coś, złożycie jakiś wniosek. Także tutaj urzędy, jeśli lojalność wasza będzie względem urzędów, to oni się też odwdzięczą. Także tutaj będzie powodzenie mimo wszystko. No to nie ma wrogów, tak? Tak naprawdę. Nic ci nie zagraża, jeśli będziesz lojalną osobą. Sukcesy. Co dobrego przyniesie czerwiec? Lepszy los w uczuciach, odejdą stresy, wyjaśni się coś, możesz otrzymać prezent. Sukcesem będzie wyjaśnienie w miłości pewnych spraw. Sukcesem będzie dobry los, będzie porozumienie, będzie niespodzianka w postaci prezentu. To może być na przykład bransoletka, pierścionek, takie, moi drodzy, prezenty. Także tutaj tak naprawdę jest sukces w miłości. No fajnie. Czy w rodzinie co się będzie działo? Czy i co? No w rodzinie macie korespondencję, dobre porozumienie, w rodzinie lepsze, możecie liczyć na rodzinę. Jakoś tak znajdziecie złoty środek. Rodzina siłą, wspólne z wyjścia gdzieś na zewnątrz, jakieś spotkania, rozmowy, korespondencje, spotkania, wyjaśnienie również. Rodzina pomocna przy czymś, przy jakimś, moi drodzy, dokumencie. No tutaj dużo rzeczy się wyjaśni, ale rodzina okej, w porządku. Zdrowie. Najważniejsze aspekty, na co uważać. Tutaj układ moczowo-nerkowy na pewno. Sprawy, wirusy, bakterie. Uważajcie na to, żeby na przykład z wody coś nie przynieść, jakiegoś wirusa, bakterii z basenu, czy z morza, z wody. Zwróćcie uwagę też na aspekt snu, bo mogą być problemy ze snem. Nie obawiajcie się. Tu będą obawy co do powrotów do przeszłości, obawy różnego rodzaju, lęki, problemy ze snem. Nie bójcie się, czas działa na waszą korzyść. Także tutaj dobrze, w zdrowiu Tak naprawdę dacie radę ze wszystkim. Myślę, że nie należy się obawiać. Najgorzej wirusy, bakterie tu się pokazały i sprawy związane z oczami też. Na oczy uważajcie. Przesłanie na przyszłość, przesłanie na czerwiec i tak naprawdę. Zdecydujcie coś, bo tutaj potrzeba porozumienia. Możliwe, że trzeba się zastanowić, czy podpisywać jakąś umowę, to jest pierwsza opcja, ale też, moi drodzy, wyjaśnienie od dwulicowej kobiety wreszcie się wyjaśni. Kobieta, która no, może być nie do końca szczera, ale będzie musiała przynajmniej powiedzieć część prawdy. No śmieję się z tego, ale tak naprawdę tak to czuję, że kobieta, dwulicowa kobieta, która coś będzie musiała wyjaśnić w waszym życiu. No dobrze, kochani, bardzo Wam serdecznie dziękuję. Taka wyrocznia losu. Tak tutaj karty pokazały, nawet lepiej jak te cygańskie. No myślę, że czerwiec będzie pozytywny. Dużo rzeczy się wyjaśni i o to chodzi. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo gorąco. Życzę wspaniałego czerwca i do usłyszenia w kolejnych filmach.